Witam z krainy pięknych jezior, wielkich naszych jezior. Kochani, na dworze jest maj, przecudowna słoneczna pogoda. Maj w naszych, w naszej tradycji ludowej postrzegany jest jako miesiąc miłości, jako miesiąc budzenia się miłości, bo jest budzeniem się życia. Czy dziś będzie o miłości? Nie, ale będzie o całowaniu. Kochani, okej, wszystko jest piękne, wszystko jest cudowne, miłość jest cudowna. Tylko chciałbym zwrócić na uwagę na jeden aspekt. Czy całowanie botoksu jest szkodliwe? Ja bym powiedział śmiało, jednoznacznie, że jest trujące. Że jeśli się odważyłeś na to i zdajesz sobie z tego sprawę, to chciałbym, abyś zdał sobie sprawę z tego głębiej, że jawisz się jako mężczyzna dosłownie samobójcą. Tak, botoks to trucizna, to <laughs> jad kiełbasiany, to kwas jakiś tam bulionowy, powiedzmy, który wstrzykiwany jest tym kobietom zagubionym, które szukają siebie poza sobą, które nie są sobą, które nie potrafią zaakceptować siebie takiej, jaką stworzyły siebie na te doświadczenia, jakie stworzyła, zrodziła je matka. Wygląd, który masz, moja ukochana siostro, jest doskonały na te właśnie doświadczenia. Takie obrałaś. Dlaczego chorujemy? Powód jest prosty. Bo nie jesteś sobą. Choroba przychodzi wtedy, ty ją tworzysz, ty ją zapraszasz, Jest to przyjaciel, który pomaga ci naprowadzić ciebie na twoją drogę. Czym jest uniżenie? Czym jest poczucie mniejszej wartości i widzenie siebie niedoskonałej, że ja jako kobieta chcę poprawić swój wizerunek. <clears throat> Chcę poprawić chociażby swoje usta, bo na tym się skupimy. Jako <clears throat> czymś, co jest piękne, co jest niezwykle intymne, to dlaczego decydujesz się na taki desperacki krok, aby swoje ciało czyste przeniknąć jadem kiełbasianym, trucizną o niezwykłej toksyczności? Myślisz, że tym się nie zatrujesz, bo to jest wstrzyknięte wewnątrz ciała. Nic bardziej mylnego. Woda ma pamięć. <clears throat> Ciało składa się nasze z wody. To jest główny nasz składnik i przeniknięcie trucizną wprowadza w ciebie, kobieto, zupełnie inną pamięć. Schizofreniczną, opętaną, zatrutą i nie dość, że zatruwasz swoje ciało, zatruwasz swego ducha. On nie umie się z zatrutym ciałem połączyć. <clears throat> Ma utrudnienia, bo wprowadzasz niezwykle niskowibracyjne wibracje, które są jeszcze niższe od narkotyków, alkoholu, czy czego tamkolwiek trującego, jakby chociażby Coca-Cola. Tym się przenikasz. Ale nie bierzesz tutaj odpowiedzialności tylko za siebie, bo tymi ustami całujesz swojego partnera. Przenikasz go tą trucizną. Nie zauważasz tego, <laughs> że życie pozornie staje się słodsze, że jakoby możesz swojemu partnerowi podarować usta bardziej <laughs> namiętne, bardziej wrażliwe, bardziej nabrzmiałe, dosłownie jak srom. Tak, usta w pewnym sensie podświadomie i świadomie postrzegane są jako waginia. I <clears throat> teraz, aby Tym eksponować, oszczykujesz siebie. Wstrzykujesz <clears throat> surowicę żmii, truciznę. Słowa, które płyną z ciebie zamiast tworzenia bogini, są przeniknięte jadem. Są ukąśliwe. Myśli serca są zatrute, bo <clears throat> twój duch coraz mniej łączy się z tobą, odstręcza. A więc co się spełnia w tobie, kiedy rugujesz świadomie swego ducha trucizną, którą zatruwasz ciało, strzykawką śmierci? Twój duch odchodzi. Nie jest tajemnicą, że w tym świecie w pewien sposób spełniały się pasożyty. To rodzaj bytów, można powiedzieć energii, bo my im dajemy energię, to pasożytnicze byty i one tutaj wegetowały. One napierały na seksualność, one kształtowały nasze myśli, kiedy posługiwaliśmy się umysłem człowieka. Nie jesteś nim. Ukochana, nie chodzi tu o szowinizm. Nie chodzi o napiętnowanie kobiety. Chodzi o prawdę, z którą masz sobie zdać sprawę. Ale ja mówię <laughs> też do mężczyzny, że jeśli decydujesz się na taki desperacki krok, chcę, abyś wiedział, że zatruwasz sobie życie. Biorąc zespolenie z taką kobietą, stajesz się nią. To, co jest w tobie, przenika ciebie. Twoje życie staje się zatrute. Twoje życie staje się sztuczne, botoksowe, nabrzmiałymi wargami. Wyobraź sobie lub wyjdź na ulicę i przyjrzyj się bliżej. Spotkasz tam kobiety, w cudzysłowie, które <clears throat> robiły te ostrzykiwania wcześniej. Nie rób tego w nocy. Jeśli jesteś wrażliwy, bo się przestraszysz, kiedy tym żałośnie poszukującym miłości kobietom skończyły się pieniądze, skończyli się sponsorzy i usta dosłownie <laughs> stały się ustami monstrum. Taka jest kolej rzeczy. Natury nie da się poprawić. Natury nie da się modyfikować, bo to zawsze jednak kończyło się źle.
Wyobraź sobie, że taka kobieta, która przeradza się w takie monstrum, całuje twoje dzieci. Czym je przenika? Zakłamaniem. Jej usta, <clears throat> jej wyrażenie miłości nie jest prawdziwe. Wibracje głosu, który wydobywa, pozornie są takie same. One są zdeformowane. Dźwięk jest inny, głos jest inny, wibracja jest inna, pocałunek jest inny. Jest zatruty. Dlatego nie dziw się, że dzieci odstręczają, odchodzą od takiej matki. Czują, że ta matka nie jest prawdziwa, że to jest matka sfałszowana, że to jest matka fałszywa, że ta matka krok po kroku nie tylko pokazuje, że ma nie swoje usta, ale ma też nie swoje słowa. Mówi co innego niż naprawdę myśli. Zapętla się. I przed tym cię w pewnym sensie ostrzegam. W majowy poranek, w rechocie żab, które rechoczą, które zastanawiają się, że są tak piękne i tak mądre, <clears throat> że przecież się nie rozerwą, dlatego wtórują mi i rechoczą do śmiechu, że ty jako kobieta próbowałaś czynić swoich, ze swoich pięknych ust, ust, którymi obdarowała cię matka, ojciec, rodzaj wagini, aby tym <laughs> przyozdobić siebie, aby tym zaspokoić demona. Bo jakże musisz być chory jako mężczyzna, kiedy ty to popierałeś, kiedy łożyłeś wręcz na to pieniądze. Dawałeś się okradać. Teraz słyszysz prawdę. To nie w tym rzecz, aby tę kobietę skrytykować, ale aby jej pomóc. Kobiety budzą się pierwsze. Kobiety mają niezwykłą wrażliwość, niezwykłą intuicję, ale kiedy zostawały zatruwane botoksowym programem, modyfikowane, potem podążały w inny eksperyment. Łatwo było nimi władać, bo nie jest tajemnicą, że zaistnieliśmy w świecie seksualnym, w świecie piekła, w którym to demony stworzyły rodzaj burdelu na ziemi, rodzaj prostytucji, tu się spełniały i dążyły do tego, aby zaślepić twoje serce, a twój umysł, aby był manipulowany, abyś w nim słyszał, słyszała to, co mówi ci Matrix, czyli kolejne programy, kolejne propagowanie fałszywej <laughs> seksualności, która jednak jako rozpasanie tej seksualności prowadziła nasz świat od zagłady do zagłady. I to nie jest wyolbrzymianie, że mówiąc o ustach, mówiąc o niewinnym oszykiwaniu, mówię o upadku tego świata, o totalnej zagładzie, bo jednak upadek miłości rozpoczynał się od zawsze, od małych kroków. To było metodyczne w tym świecie. Tak władały nami tak zwane inne cywilizacje, naprawdę rasy demonów, które same w sobie nie były życiem, a były bytami, które się skrywały, które jawiły się cywilizacjami, które nadal nas hodowały i wykorzystywały to wszystko, co my tworzyliśmy. Kocham Cię.